Powiem wam, że coś ewidentnie zaczyna się dziać. Mianowicie E A zaczyna mocniej walczyć z leakerami. Natomiast ja w dzisiejszym odcinku postaram wam się powiedzieć wszystkiego, czego się dowiedziałem. Dowiecie się wszystkich informacji na temat tego eventu, który wystartuje dzisiaj, bo moim zdaniem naprawdę jest warto. Przypominam na szybko, że odcinki pojawiają się codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. Łapka w górę, sub, jeżeli chcecie, a ja już nie przedłużając zapraszam was na odcinek. Tak jak wspominałem, już dzisiaj rusza event fut birthday, natomiast chciałbym kilka rzeczy sprostować. Te oficjalne leaki od szeryfa jak zawsze się sprawdziły i taką drużynę, jaką wam mówiłem, pojawi się dzisiaj, aczkolwiek te nieoficjalne nie wszystkie były poprawne, dlatego chcę wam je sprostować, żeby nie było tutaj żadnych fejków. Mianowicie z tej drugiej listy nie sprawdził się Dybala, co nie oznacza, że Paulo Dybali nie będzie, bo są różne pogłoski, że ma być w drugiej drużynie tych kart. Nie będzie Ndidiego, Guerreiro się zgadza, Ødegaard się zgadza, Nuno Mendes się zgadza, Vezo się zgadza, Suarez się zgadza. Nie zgadza się jeszcze natomiast Firmino oraz Silas, czyli tych dwóch piłkarzy, właśnie Brazylijczyka i piłkarza z Kongo nie zobaczymy. Bruno się zgadza, nie zgadza się Fekir, zgadza się Tammy Abraham, że będzie on w wyzwaniach oraz Grealish również się zgadza, angielskiego piłkarza również zobaczymy w tej oto drużynie. I tutaj jeszcze kilka nazwisk, o których wcześniej nie wiedzieliście. I to jest cała pierwsza drużyna z oficjalnymi statystykami na kartach. Oprócz Abrahama te statystyki nie są oficjalne. Suarez jest, Kroos jest, Alan jest, Mendes jest, Grealish, Ødegaard, Lorenzo się zgadza. Nie wspominałem o napastniku Hoffenheim, o nim po prostu nie wiedziałem, ale i on się pojawi, jak zresztą widzicie po pejsie, driblingu, strzałach. Naprawdę ta karta wygląda nieźle, więc myślę, że może siać spustoszenie. Guerreiro się zgadza, Vezo się zgadza, o Torreirze chyba również wczoraj wspominałem, tak mi się wydaje. Kamada to piłkarz, o którym absolutnie nic nie mówiłem, sam nie wiedziałem, że on również w tej drużynie będzie, więc tak jak widzieliście, te liki w większości są poprawne. Szkoda najbardziej tego Dybali, ale ja wciąż wierzę, że w drugiej drużynie właśnie Argentyńczyka będziemy mogli zobaczyć. No i tak samo fajnie, gdybyśmy zobaczyli piłkarza Liverpoolu. No i Silas, to też kurczę karta, na którą myślę, że większość czekała. Ja tak samo, padło dużo dziwnych pytań, dlaczego e, ich nie ma. Z tego, co tutaj również pogłoski się pojawiają od szeryfa, to druga drużyna ma być jeszcze lepsza niż ta, którą teraz widzicie. Dlatego myślę właśnie, że Dybala tam się pojawi, ale to jak mówię, nie są żadne oficjalne informacje, więc z tym się wstrzymam. Póki co ta drużyna wygląda następująco. Powiem wam, że robi niesamowite wrażenie.
Wyszło również jeszcze kilka ciekawych piłkarzy, którzy będą w S B C, co zresztą zaraz usłyszycie. Na kilka chwil schodząc z tematu kart fut birthday, to przede wszystkim w FIFA rzecz, która nadciąga, to są ikony Optimus, czyli najlepsze wersje ikon, jakie będą dostępne w FIFA dwadzieścia dwa. Ja już osobiście nie mogę się doczekać, ten event jest zaplanowany na sobotę, więc wtedy ujrzymy pierwsze karty ikon Optimus. Ja również mam nadzieję, że E A pójdzie w końcu po rozum do głowy i pozmieniają te drafty, które są naprawdę tragiczne i po prostu dadzą mnóstwo kart Optimus do tego stopnia, żeby po prostu ludzie mieli szansę się nimi pobawić, ale przede wszystkim rusza dopiero pierwsza drużyna, także nie zdziwcie się, że jeszcze wszystkich kart ikon Optimus nie będzie. W paczkach dopiero pewnie za dwa tygodnie około będą wszystkie, ale i tak bardzo mnie ciekawią te ceny, szczególnie Ferenca Puszkasza, który jak mówię ma mieć pięć gwiazdek sztuczek, także to będzie naprawdę solidna wypłata. Jeżeli chodzi o S B C, to pośród tych kart, które były gdzieś tam wcześniej wspomniane, kolejną kartą, która dołączy do tego grona, jest Ndombele i powiem wam, że Francuz naprawdę będzie wyglądał niesamowicie. Co prawda te statystyki nie są jeszcze oficjalne, ale oficjalnie wiadomo, że właśnie Ndombele w grze się będzie pojawiał. Natomiast tutaj jeszcze ważna informacja, że Francuz nie ma mieć upgrade'owanych gwiazdek sztuczek, ale przede wszystkim twórcy gry skupią się na jego słabszej nodze. Także czy to jest zmiana niesamowita, czy nie, to już mniejsza o to, ale przede wszystkim Ndombele to też nie ma być jakiś zawodnik ofensywny, bo raczej tutaj ma po statystykach myślę, że one są dość mocno zbliżone i będą dość poprawne. Będzie raczej wiadomo, że jest to środkowy pomocnik defensywny. Kolejnym piłkarzem, który podczas eventu kart fut birthday pojawi się jako S B C, jest prawy obrońca z West Hamu, mianowicie Anglik. Jeszcze nie ma potwierdzonych statystyk na tej karcie, ale jak możecie się domyślać, właśnie Pace'a na pewno mu nie zabraknie. Powiem wam tak szczerze, że fajnie, że wychodzi jakiś dobry prawy obrońca z Premier League. I tutaj, tak jak w przypadku Ndombele, również twórcy gry przede wszystkim skupili się na upgrade'zie jego słabszej nogi, który ma wynosić pięć. O, oczywiście fajnie, jakby miał więcej gwiazdek sztuczek, ale powiem wam, że jeżeli chodzi o prawego obrońcę, to nie jest aż tak wymagane. Jeżeli chodzi o kolejnego piłkarza, który pojawi się w FIFA dwadzieścia dwa na karcie fut birthday, to jest Mkhitaryan i co najważniejsze, jeżeli tutaj nie jest to żadna błędna informacja od szeryfa, to będzie miał on pięć gwiazdek sztuczek oraz pięć słabszej nogi. Powiem wam tak szczerze, że tych informacji jest coraz mniej. Widać, że E A stara się walczyć jakoś z leakerami, więc nie zdziwiłbym się, jakby w ogóle wrzucili całą drużynę do kosza i zrobili całkowicie nową. Raczej tego nie będzie. Tak jak mówię, ta drużyna jest sprawdzona, aczkolwiek różnie może być. Natomiast Mkhitaryan rzeczywiście ma mieć pięć na pięć gwiazdek sztuczek. Pojawiły się też informacje, że Ødegaard wcale może nie pojawić się jako członek pierwszej drużyny, ale nie bójcie się, bo również jako piłkarz tej oto drużyny wyjdzie.
tylko po prostu pojawi się w tym mini wydaniu, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, wiecie, w momencie, w którym wychodzą średnio po trzy cztery karty i to wydanie ma być w niedzielę. Także tutaj myślę, że taka mała rzecz, bo niektórzy może będą się cieszyli z tego, że Norweg właśnie ma się w FIFA pojawić i mogą się dziwić, że dzisiaj go nie będzie, więc się nie bójcie, Norweg się pojawi, ale prawdopodobnie dopiero w tygodniu. Albo po prostu w weekend, bo być może, tak jak mówię, będzie to niedziela albo bo po prostu następny tydzień, ale raczej bliżej chyba weekendu. Już oficjalnie karty zostały dodane do kodu gry, tak będą prezentowały się ikony Optimus. Powiem wam tak szczerze, że karta wygląda całkiem przyzwoicie, aczkolwiek jeżeli po kartach Optimus oczekiwałbym troszeczkę więcej, ale spoko. Mówię, no jeżeli chodzi o jednego pracownika firmy, do którego nie można się przyczepić, to jest to grafik. Również spoko wygląda karta fut birthday, chociaż ja powiem wam tak szczerze, że i tak na zawsze będę fanem FIFA dwadzieścia i tamtego eventu, bo nie dość, że była super animacja otwierania paczek, to były przepiękne te karty, nie wiem czy pamiętacie, możecie dać znać w komentarzu. I również pojawił się system tokenów i co prawda już wiemy, jakie będą nagrody, co zresztą zaraz zobaczycie na moim materiale, ale powiem wam tak szczerze, że to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, jakie jej wymyśliła moim zdaniem te tokeny, ponieważ nadal chce się w tą grę grać, plus dostajemy niesamowite paczki, które w większości będą nam służyły jako fodery, a także możemy trafić coś niesamowitego. No właśnie, tokeny to rzecz, o której myślę, że większość z Was teraz zastanawia się, jak będzie to wyglądać. Cały ten myk z tokenami będzie ruszał jedenastego marca i prawdopodobnie będzie zawierał około dwudziestu czterech tokenów, czyli tak mniej więcej podobnie jak w przeszłych właśnie tego typu eventach. Dodatkowo jeden z tokenów będzie znowu jako możliwość do kupienia w sklepie, także wiecie, tak jak było do tej pory, więc tutaj się nic nie zmienia. I jeszcze tutaj taka ciekawostka, pierwszy token jak zawsze będzie za darmo i dodatkowo wygląda na to, że paczka za pięćdziesiąt tysięcy coinsów również trafi do każdego z nas, więc to byłaby naprawdę spoko rzecz, aczkolwiek to nie jest w stu procentach potwierdzone, więc dosłownie nie pytajcie się w komentarzach, kiedy taką paczkę dostaniecie, bo może tak być, że ona wyjdzie do dzisiaj, a może być tak, że za kilka dni, a może być, że w ogóle, ale prawdopodobnie wyjdzie, bo tutaj szeryf raczej ze swoimi informacjami nie zawodzi. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj rano wyszła informacja od szeryfa, że być może będzie jedna zmiana w tej drużynie, której widzieliście, tego on jeszcze w stu procentach nie wie, ale tutaj jest bardzo fajna informacja i bardzo istotna moim zdaniem. Napisał, że jeżeli go naprawdę nie dadzą do tej drużyny, to zmieni wszystko dla tego pierwszego teamu. No nie wiem, co o tym sądzić, bo być może jakaś najlepsza karta z tej pierwszej drużyny jednak się nie pojawi w tym wydaniu. Może tu będzie Kroos, może Suarez, nie wiem, to jest aby Aby wam powiedzieć, to chciałem, bo po prostu nie jest to w stu procentach potwierdzone, ale chcę wam to właśnie powiedzieć, że może być tak, że jakiegoś piłkarza stąd zabraknie. Jak mówię, widać, że E A ewidentnie zaczyna bawić się z leakerami, także być może już nigdy więcej przecieków nie będzie. Nie mam pojęcia, one są nadal, wydaje mi się, że są naprawdę dobre, ale jak widać E A chce tutaj troszeczkę popsuć zabawę i bardzo mnie ciekawi, co nabroją, a może nic i rzeczywiście jest to tylko zmyłka. Natomiast mam nadzieję, że nic nie nabronią, jeżeli chodzi o nagrody za fut birthday, również potwierdzone i wstawione przez szeryfa za dwa tokeny paczka za pięćdziesiąt tysięcy, za trzy tokeny osiemdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu overalla, sześciu takich piłkarzy w paczce, za osiem tokenów karta Ansaldiego, tutaj już możecie pomyśleć, czy warto, moim zdaniem absolutnie nie. Za dziesięć tokenów mamy gwarantowanego piłkarza z pierwszej drużyny, również za dziesięć mamy piłkarza holenderskiego, również moim zdaniem ja bym się w tego typu rzeczy nie bawił. I mamy to, na co myślę, że czekał będzie każdy z nas, mianowicie za czternaście tokenów paczka osiemdziesięciu sześciu piłkarzy minimum razy siedem, tudzież sześć, bo w różnych informacjach różnie podają, ale prawdopodobnie siedmiu, także siedem gwarantowanych walkoutów w paczce. No ja to na pewno biorę, nawet nie rozważam innych wyborów. Jeżeli ktoś z Was będzie miał czas robić wszystkie tokeny i będzie ich rzeczywiście dwadzieścia cztery, no to paczka z gwarantowanym piłkarzem z pierwszej drużyny i paczka osiemdziesiąt sześć plus razy siedem to jest absolutne must have, a jeżeli ktoś z Was nie będzie miał czasu na to, no to paczka tego typu za pięćdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt razy sześć, myślę, że też jak najbardziej jest spoko. No i dla wszystkich tych, którzy mają czas, patrz, pik, właściwie nie paczka z gwarantowanymi piłkarzami z pierwszej drużyny fut birthday. Nie wiadomo ile, może pięciu, może trzech. To nieistotne, bo moim zdaniem nie warto będzie tego brać. Najlepszy jest zestaw to plus to albo to plus te dwie paczki. To już zależy od Was. Piszcie, co byście chcieli brać właśnie z tych nagród, jaka karta na ten moment wzbudza największy potencjał. Ja Wam pięknie dziękuję za dzisiaj, za łapki w górę, subskrypcję. Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści.